Czy rozróżniacie pomiędzy religią a wiarą? Bo ja mam wrażenie, że większość komentujących te moje filmiki w ogóle tego nie rozróżnia. Krytykujecie religię, narzekacie na religię, a nawet niektórzy twierdzą, że jestem propagatorem religii. A fe! Nienawidzę religii, nie znoszę religii, nie akceptuję religii i nieustannie przez 33 lata mojej służby występuję przeciwko religii. Jaka jest różnica między religią a wiarą? Religia to zestaw różnego rodzaju zakazów i nakazów. W zależności od religii oczywiście. I ludzie, którzy uważają się za wolnych, nawet nie wiedzą, że również uprawiają religię. Ateiści uprawiają religię. Luzacy uprawiają religię. Maniacy seksualnie uprawiają religię. I tak dalej, i tak dalej. To na czym polega wiara, powiesz? A wiara polega na tym, że masz przed sobą Jezusa Chrystusa. Uwierzyłeś Jego słowom, wszystkim Jego słowom, wykonujesz je i zauważasz, że to w życiu zaczyna działać. A Jezus mówi ci, że jak mnie poznasz, to będziesz wolnym człowiekiem. I okazuje się, że jesteś wolnym człowiekiem. Mało tego. Jezus mówi, że możesz wszystko, wszystko, niczego ci nie zabrania. Mówi tylko zastanów się, czy to, czego chcesz, przyniesie komukolwiek korzyść. Przede wszystkim tobie, jako człowiekowi, który poszedł za mną. Powiecie, że to niemożliwe. Tak, zgadza się, absolutnie się zgadza, zgadzam się z wami. Ale jest jeden wyjątek. Jeśli narodzisz się na nowo, to wtedy już nie żyjesz własnymi siłami, ale żyjesz siłami, które pochodzą od samego Boga. A On sprawia, że chce ci się i że potrafisz i że masz siłę do tego, aby tak żyć, jak Bogu się podoba i tobie się podoba, dlatego że jak jesteś człowiekiem narodzonym na nowo, to myślisz Bożymi myślami, rozumiesz Bożymi myślami, widzisz Bożymi oczami, słyszysz Bożymi uszami i masz Boże serce. I to jest wiara, to jest chodzenie w wierze. To nie ma nic wspólnego z religią. Absolutnie nic. Religia potrzebuje budynków, strojów, naczyń, wszystkiego innego. W wierze nie ma tego.